Starocie, antyki i niepowtarzalne ubrania. To wszystko można było spotkać na wyprzedaży garażowej, która organizowana była w Józefowie. Jeśli Was dzisiaj tam zabrakło, to nie martwcie się, ponieważ pod koniec miesiąca będzie organizowana druga taka edycja. Co zrobić, kiedy twoje pluszaki i ubrania gniją na strychu? Chcesz, aby zyskały nowe życie i nowych właścicieli? Nic prostszego. Wystarczy zabrać je na wyprzedaż garażową, która jest rajem dla kolekcjonerów. Miejmy nadzieję, że będzie coraz więcej takich okazji w naszym powiecie.